Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej części Jak nie grać w Counter Strike'a. Jak widzicie, już dostałem w ryło. No bo jak można grać, jak się tyle gada? Ale dobra, wcześniej sobie troszkę potrenowałem. Potrenowałem sobie z botami, bo takie sobie robię treningi, bo wiecie dobrze, że jestem niesamowicie słaby w tą grę. Wiecznie jestem najgorszy. O kurde, czym on mnie pociągnął, że tak spadłem? Aha, zapomniałem, bo jestem w terrorystach teraz. Co jest, kuźwa, gościu? Czemu nie spadł? Co to? Aha, od tyłu mnie zaatakował? Skurwisyn, dobrze mnie uratował. Okej, mam dwóch dopiero zabitych. Nie lubię tego miejsca, nie lubię tego miejsca. Niższy tunel. A to mój, dobra. Ale dostałem. Potężnie. Okej, widziałem kogoś. Chyba tam kogoś widziałem, ale dobra. O, to jest, dobra. Zawsze mogłem przecież się wycofać, nie? Kto ich tam pościągał? Ten chłop ich tam pościągał. Kurde, co oni... Nie mają innych broni, tylko te. Nie że ja na przykład nie umiem strzelać. Z takich kurde snajperek. To oni mnie ściągają, kurde. Bezproblemowo. Dobra, to mój. Ej, trafię kogoś jeszcze, bo tylko dwóch zabiłem. Spadł od tamtego, ale przynajmniej dostałem punkcik za asystę. Zawsze to coś. Nie ma tu nikogo. Fuck you! Tobie. Jezus, więcej was tu nie było. Więcej was matka nie zrobiła. Jezus. Czy ja muszę trafiać na taką grupę? Zabiłem go? Masz chamie. Masz chamie. Aj, kurde, ale dostał troszkę, dostał troszkę. Jezus, jaki on jest szybki. Przegość. Dobra. Dobra. Proszę co. O, ale pojawiłem się, spójrzcie, pojawiłem się na liście. Przez... Kurde, nie trafiłem. Kurde.
Jezu, ziom. Boże święty. <laughs> Się z nim minąłem. Tu pełno moich. Kurde no. Jezus, tu było pełno moich, a nagle się inny ziomek pojawił. I w ogóle. Nie trafiłem go? Czy nie dostałem asysty? Boże. Patrzcie się, no nie mogę trafić, no nie mogę trafić, no. No w końcu, no w końcu. Ach, kurde. Ach. Jak nie z tej, to z tej mnie zabiją, no. Mój, dobra, udało się. Szybko, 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 szybko. Ach, nie udało się. Bardzo się skupiłem nad tymi na górze, że czekajcie. Jezus, oni to mają z tymi snajperami. No trafię cię, no. Ja to nie mogę nikogo trafić. Kto tu do mnie strzeli? Jezus Maria, strzelam po nim, on nie ginie. Yo motherfucker. Nie ma ziomka, ale tu jest ziomek. Kur zapiał. Kur zapiał. Chodź tu, skurwisynie. A, jeszcze, a to mój był. W końcu kogoś trafiłem. O, jak dostał od kogoś. Masakra. <laughs> Jezus. Jak wszyscy latają. Po swoim strzelam, ale jebać to.
Okej. O, jeden nabój. Kurde. Kurde. Siema. A ty co ty tu stoisz w ogóle? O, spójrzcie, ale mu się udało, bo... Jest. A jego też zabił. Prawie, że się udało, że zdążyłby go. A to mój. Jak on to nie strzelił? No jak on to nie strzelił? On oszukuje, bo on jeszcze był jako ten. Ja nie mogę, wszyscy mają... Ja nie mogę, czy ma tu ktoś jakiś zwykły pistolet? Ja wiem, że to potężna broń, co oni strzelają. Jezus, ten też. Ale spójrzcie, wszystko co teraz dostaję, to z jednej broni. O, widzicie? Widzicie to? Znowu? Nie, teraz nie wiem już. Ja cię, z każdej strony. Nie wiedziałem już, do kogo się ustawić. To tak wyglądało, teraz ja normalnie sam był na mapie i wszyscy do mnie strzelali. No już kuźwa myślałem, że go nie zabiję. O Jezu. Tylko cioty strzelają z takich pistoletów, jak oni mają. Masz skurwisynu za to. No mówię wam, że tylko cioty. O, mój. Zaliczyło go dla mnie. Tamten, wiedziałem, że mnie tamten z tyłu ściągnie. Po prostu to wiedziałem. Jezu.
Jezus malusieńki. Ej, proszę nie śpiewać. Ej, nie jestem ostatni. Nawet nie przed. Skurwisynie. Idź stąd! Ale jesteś osłabiony bardzo. Tak mi się wydaje. O, jeszcze udało mi się zdobyć fraga na koniec. Dobra, nie byłem ostatni, zarąbiście. Zarąbiście, kurde, spójrzcie. Ale 17 sobie. Ale zawsze około takiej liczby mam. Normalnie zawsze mam między tak 15 a 18. Zawsze mam tyle. Dobra, no to ja się z wami żegnam i kończę to. Na razie, cześć.